Hi guys, z tej strony Chayer, a to jest kolejny odcinek z naszej pięknej gry, jaką jest Cat Goes Fishing. No i dobra, zaczynamy. Na czym ostatnio skończyliśmy? W sumie to dosłownie nagrałem nie- ten pięć minut, pięć minut. Yy, chwilę, o nie, Gimper. Yy, dosłownie chwilę po... Yy, chwilę po tym... Ale wy nie macie trochę za głośno tej gry, czy mi się tylko zdaje? Chyba mi się tylko zdaje, że jest tu na za głośno. Mm, a jak jest tutaj na wykresie? No mógłbym wam trochę ściszyć, ale... A, poradzicie sobie. O nie, jakąś złotą rybę złapałem. Nie, nie, tylko nie ten. Tylko nie ten. Największy gryzak w internecie. I drugi gryzak w internecie. Ale w sumie nadal jest trochę warte, opłaca się go sprzedać. Ale dużo mógłby być wart, jakby nie został nadgryziony. Dobra, najpierw łapiemy sobie tą rybę. Chodź tutaj, rybko, kochana. Na to łapiemy sobie ten, bo mam quest akurat. No, sprzedajemy. I tutaj od razu drugą sobie złapiemy, żeby mieć tutaj questa zaliczonego. Nagrałem właśnie chwilę, dosłownie chwilę po tym, jak... O nie, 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 nie. Nagrałem dosłownie chwilę po tym, po ostatnim filmie. Żeby mieć jak, nas, jak najwięcej na zapas tych filmów, tak w razie czego. No i super, tą rybę bierzemy sobie to. Robimy tak i szukamy Gimpera, tak. Gimper, uwielbiam cię. Jesteś najlepszym youtuberem, jaki tutaj kiedykolwiek istniał na tym polskim YouTubie. E no, Gim Gimper kiedyś to był kozak. Teraz to, nie wiem, jest jakiś cienias. Jeśli miałem powiedzieć Gimper, to początek Gimpera to jest taki S tier. Potem jak zaczął nagrywać Overwatche, nowy quest, e, super. Czym jest super? Wiem, czym jest super. Łupe, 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 Chelsea Junior. Dobra, nie pamiętam, jak to dalej leciało. Ale jakoś to leciało właśnie. Ten łuper, łuper. Myk, da, dawaj, o, da, dawaj tą czerwoną, ona chyba, ją się chyba łatwo łapało, jak dobrze pamiętam. Albo nie. Okej, widzę, że tutaj się rwie. No i jak nagrywał Overwatch, to bym go dał wtedy na jakiś B tier. Zagrajmy z Gimperem i idzie na S tier. Szczególnie jego seria z Repentance to w ogóle zasługuje na jakąś osobną kategorię. E! Halo, rybo? Rybo? Proszę cię. Nie, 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 nie. Nie, nie, rybo. Ja ci proszę bardzo tu. <gasps> Nie, nie. Blisko było. Jakbym się nie zagapił, nie zagadał, no to pewnie by się udało. Dawaj jakąś dużą rybę. O, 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 o. To jest taka nieduża ryba. To jest w ogóle nieduża ryba.
I coś tam mówiłem, a, o Gimperze. Yy, to chcę, żeby dla pewności złapać średnią jakąś rybę. Tu był akurat mustard, mustard fish. Yy, zagrajmy z Gimperem, na pewno pójdzie na S tier. Te, jak zaczął robić Overwatcha, no to dałem to tak na... Coś pomiędzy... Bo nie można powiedzieć, że to była słaba seria. Dałbym to taką na max... Coś pomiędzy może A, takie B plus. O, B plus to jest dobre. A to jak zaczął nagrywać te komentary, to nie wiem, bez sensu. Kiedyś był do... Kiedyś to był koleś. O ja, jeszcze źle, to super to rzuciłem. Dawaj jeszcze raz. Bombę, Firewera. A ostatnio ten, na osiedlu mi się tak zdarzyło, że coś typiarze, tak dosłownie prawie. Czapa, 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 nie. O, o, dawaj jego znowu. Dosłownie o północy jacyś typiarze odpalili petardy. Prawie o północy i potem by było to słychać, jak jakiś gość się tam na nich drze. Czy tam fajerwerki, to były fajerwerki chyba. W sensie to było mega śmieszne. Jakby, to jest oczywiste, że be, będą jacyś tacy trolle. Halo, rybo. Będą jacyś właśnie tacy trolle, co wezmą sobie fajerwerki, kupią je w Sylwestra, ewentualnie kupią przez internet i odpalą, tak nie wiem, po ośmiu miesiącach. Okej, widzę, że ryba się mocno rwie, ale tutaj nie mogę jej pozwolić. O! Uuu, droga! W sensie podoba mi się, że jest aż tak droga. Za ile jest pierwsza łódka? trzydzieści pięć albo lepsza wędka. No to chyba lepsza wędka najpierw. Chociaż łódka... Nie, łódka będzie lepsza, bo... Jak pomyśleć, łódka da mi więcej tak terenu. A, ja, ja muszę jakąś rybę złapać. O, widzę, że złapałem tą akurat drogą. E, lepsza będzie łódka, bo łódka da mi o wiele więcej terenu, a wędkę, no da mi trochę dalej, że będę mógł rzucać. Ale po co mam dalej rzucać, skoro... Skoro i tak yy, ta łódka mi pozwoli po prostu dalej wypłynąć. Więc ja tu widzę, co jest zdecydowanie lepsze. E, kupię samego fajerwerka, bo to żeby mieć jakąś, może nie pewność, ale większą szansę na to, że jakaś fajniejsza ryba się tam i widzę, że bomba może się przydać potem. Nie, tylko nie ta ryba, bo jak mi ukradnie przynętę, to nie będzie co fajnie. Okej, raczej mi nie ukradnie. O, tej ryby jeszcze nie miałem. Gremlin, to, to jest jakiś, nie wiem, gremlin chyba. Przynajmniej ja bym go tak nazwał, gremlin. Ale on się pewnie jakoś inaczej nazywa, całkowicie inaczej. Gremlin? Kauker. <laughs> Jak się kręci. Ale, u, drogi jest. Stać nas na naszą pierwszą łódkę. Czy są jakieś upgrade'y do łódki? Nie ma żadnych upgrade'ów. O, ale śmieszna fizyka jest na tej łódce. I ciekawe, ile mogę mieć ryb. Pięć ryb mogę. Yy, tutaj jest wartość. Ja pamiętam, że to niektóre łódki. Yy, I do boja to jest maksy... Tam, boja to jest maksymalnie dokąd mogę polecieć. Nie, potrzebuję większej przynęty. Yy, to by się opłacało. Ej, nowe ryby.
Nowe ryby są. To dawaj, zr- zróbmy tak. Nie, nie, tylko nie gimper. To da, dobra, to dawaj, uciekamy. I zrobimy tak. Ej, w- a, łódka była tyle fajna, że też mogłeś ten. Y, sobie tym chodzić tak właśnie lewo, prawo. Dobra, łapiemy tego typiarza. Y, jeszcze mieć ten y, skill, który ci daje, że tak możesz wędkę cały, cały czas w dół. To ja cię, to jest tak O P połączenie. Dobra, mamy Gimpera. Gimper tutaj będzie na mięso przerabiany. Nie, dobra, gościu, już żartuję, będziesz na przynętę jednak. Nie chcesz na przynętę? Yy, dobra, to będziesz na... O, ta ryba jest ciekawa. Nie, to nie wiem, na co możesz być przerobiony. Nie, kolejny Gimper. Znaczy, jakbym kiedyś tworzył moda do tej gry, to bym zrobił tak, że ta ryba wygląda jak Gimper. Jakby nie widzę... To, to jest tak dobry pomysł na moda. O, czekajcie, kamerka się skraszowała. O, dobra, działa. Bo tak się... O nie, ryba. Zbyt się skupiłem na skraszowanej kamerce. I tak jakoś wyszło. Ej, stąd piszę. E, ej, może to jest super. E, a, to jest super. Nie wiedziałem nawet. Da, dawaj go do tyłu se. Weźmiemy. Może być i tak. E, gdzie mamy superów? Superzy. Nie wiem, gdzie są superzy. Tu jest, widzę, że tu są na dole. Chyba to podnosimy sobie wędkę. Widzę, że na razie z tą łódki to jakieś dobrze nie skorzystałem. O, i zapomniałem, że była też taka opcja. Potrzebujesz większej przynęty. Dzięki, gro. Dzięki, że... O, co super, dawaj supera. Super, super, dawaj. Elegancko, mamy złapanego supera. I pójdzie na przynętę. Tysiąc tutaj hajsu z questa. O, widzę, że nowego questa muszę się cofnąć po ten. E, tam, na początek, jak to jak się nazywał? Przystań? Bo ojej, w tej grze były, było to... A ja cię plączę się. Było coś takiego jak pory roku i dnia. Pory dnia w sensie, nie roku. Chyba że dodali pory roku. Co, w co bardzo wątpię. Ale jakby dodali, to też spoko. Ej, potrzebuję teraz dwa round, fin, round finy. Ale ryzykownie tak tutaj jest. Tym. O, o, jakaś nowa ryba. Dawaj tą rybę. E, nie, no nie, najgorzej, najgorzej. Zjadli mi dwie części z tej ryby. Bo teraz aż tak dużo warta nie będzie. No, troszeczkę jest warta. To dawaj sobie, sobie tutaj na tył damy i łapiemy round fin, bo mamy questa. A, que- a z questów trzeba korzystać. Im więcej, tym lepiej tak naprawdę. A ten, ostatnio mój znajomy zaczął sobie na YouTube'a tam z- zaczął nagrywać. Ja w sumie nie wiem, że tam oglądam jego filmy. Chyba że obejrzę ten film, no to wtedy się dowie.
E, tutaj są rantwiny, spoko. A we, wezmę sobie ten na tył, wrzucę. Właśnie oglądam jego filmy, nagrywa Starbanda, ja cię. Je, on mi kiedy, ten, mieliśmy kiedyś razem zagrać w Starbanda, ale przeze mnie nie zagraliśmy, bo tam, nie wiem, nie, nie chciało mi się ogarnąć tych wszystkich modów, czy czegoś w tym stylu. O, dawaj. O, przyspieszył gościu. Pięknie przyspieszył. I dalej wracamy się na brzeg, koło brzeg można tutaj by rzec. To sprzedajemy. Uuu, nawet są jakieś bonusowe rzeczy, fajnie. No nie, po prostu to jest za hooked fish. Yy, musztard, musta, musztard fisha trzeba złapać, spoko. Łapię mu, musztard fisha. Wiecie, aż czuję, że się plączę, czekajcie, napiję się wody. Zdróweczko widzowie. Pamiętajcie, nawadniajcie się, jak jest lato. Znaczy w ogóle się nawadniajcie, ale w lato tym bardziej. Dobra, tutaj by była ta Karolina Reaper, to dawaj Karolinę Reaper, zanim tutaj Gimper mi cokolwiek zrobi poważniejszego. O, już widziałem, jak chciał. O, no, ja wiem, że chcesz, Gimper, chodź. Nie, Gimper, Gimper, proszę cię. Wiem, że chcesz, ale to nie, to nie oznacza, że musisz się tak agresywnie zachowywać. Weźmiemy sobie jedną bombę, tak dla pewności, żeby tutaj żadna ryba mi nic poważniejszego nie zrobiła. I szukam czegoś tutaj mega O P. Okej, tutaj to on był trochę warty. O, dobra, dawaj jego, bo nie wiem, ile on był warty, ale on może być trochę warty. Nie, byle nie ta ryba. O nie. Ej, rybo, nie rób tak, proszę cię. Ja cię proszę. Nie, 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 nie. Mm. No trochę jest warto, więc ja wezmę dwa i pół tysiąca. Już myślałem, że mi spadnie całkowicie ta ryba. No fajnie by było. Ale pamiętam, wiecie, ja mam takie wspomnienie z dzieciństwa, jak kiedyś właśnie oglądałem u mojej babci, yy, właśnie Cat Goes Fishing u Mandzia i pamiętam wtedy, jak moja ciocia, bo ja, ja to wtedy, o, widzę, że kamera znowu się laguje, nie, nie wiem dlaczego. Jakby ja, ja robię tę kamerę z telefonu i to przez jakieś aplikację, więc pewnie dlatego. Jakbym to zrobił normalną kamerką, to by pewnie ta, ta, takie rzeczy się tutaj nie, zda nie zdawały. Dawaj tu rybę. Mm, niestety. Oczywiście nie uda, no i potrzebuję większej przynęty. I tak właśnie sobie oglądałem u Mandzie kiedyś The Cat Goes Fishing, tak y, pamiętam właśnie, nie dlaczego ta sytuacja mi się zapamiętała, ale tak właśnie y, może wspomnę wam najpierw, jak byłem dzieciakiem, nie miałem słuchawek, miałem tablet, albo miałem słuchawki, tylko cały czas mi się rozwalały. I tak właśnie u babci sobie na moim tablecie oglądam. Na, czekaj, pokażę wam go zaraz, ale to tutaj potem, bo mam go pod ręką. Co prawda już te-, teraz niestety nie działa. Hmm. Dobra, to wam go teraz pokażę.
E, o, ja cię, ale brudny pokrowiec to jest. Patrzcie, taki tablet, co prawda popękany jest. E, taki tablet właśnie kiedyś dostałem. E, pamiętam, dostałem to na gwiazdkę w dwa tysiące piętnastym. Ja, ja cię, stąd, o, ale kamera tutaj psuje się. E, stąd właśnie się zaczęła moja kariera jakkolwiek z internetem. To jest trochę śmieszne, że mówię kariera z internetem. Złap się, proszę. Kariera z internetem. Jak to w ogóle tak grze brzmi? Nie, została zjedzona. Dobra, dawaj wracamy, bo nie mamy żadnych tutaj większych ryb. Eee, fajnie by jakby tutaj była jakaś większa ryba pod ręką. O, o, o. Nie, nie, nie. Nie chcę. Znaczy, ale ta ryba jest uparta. No i tak właśnie sobie oglądam na tym tablecie, bo nie miałem wtedy słuchawek lub mi się popsuły. Tutaj nie jestem pewien, co jest bardziej prawdziwe. Dawaj, Gimpera. Mm. I tak właśnie Mandzio zdobył jakąś czapkę i ona była taka ca cała różowa, czy coś takiego. Ja właśnie wtedy to oglądam. I on taki mówi, o, zdobyłem jakąś pedalską czapkę. I pamiętam, jak wtedy ciocia zwróciła uwagę mojej babci, że co ja oglądam i tak dalej. I... E, o, o ja widzę, że ta ryba może być trochę warta. Chociaż nie, nie wiem, czy uda się jakkolwiek złapać. Nie, pewnie nie. Jak widzę, jak ona tutaj ucieka. O, o, o. Mm. Ciężko będzie złapać taką rybę. Tutaj. No i właśnie babcia, ciocia mojej babci mówi, że co ja oglądam i wtedy jej słyszę, bo y, ja wtedy słyszę, że coś gadają o mnie. Y, ja takie postanawiam, no dobra, ściszę to. Y, I wtedy ja postanawiam to ściszać i wtedy ona, moja ciocia to komentuje, że y, ten, ja to jakieś robię. No, i w sumie tak mniej więcej tylko tyle z tego pamiętam. I, i ja nie wiem, czy od tam, nie wiem, czy te, akurat ta rzecz spowodowała, spowodowała, spowodowała. Ja ci w życiu nie złapię tej ryby. Nie wiem, czy akurat ta decyzja. Dobra, weź mnie ugryź, bo tej ryby w życiu nie złapię, dzięki. Nie wiem, czy akurat dosłownie ta decyzja spowodowa-, spodo-, spowodowała to, że ja jakby zawsze już musiałem mieć słuchawki. Znaczy, o, dosyć dużo jest warta ta ryba, super. Znaczy, teraz już, teraz nawet jakbym musiał być bez słuchawek, aż na to, aż tak mocno na to nie zwrócę uwagi. Ale kiedyś strasznie mocno na to zwra-, zwracałem uwagę. O, no, nowe ulepszenie do wędki, ciekawe co. Dawaj tutaj królową. Dawaj, halo, królowa, weź się nie opieraj. Weź się nie opieraj, w moich żyłach płynie czysta wieprzowina. Wina będzie twoja, mina trochę żennie, świnie nawet tłusta, przy kurczaku blenie. Świni pełna micha, przygryzana serem, ty do końca życia będziesz falafelem. A nie wiem, może stąd mi się narodził ten lęk społeczny? E?
W ogóle ta ryba, ale próbuję. Widać. Dobra, łapiemy sobie to. No jeszcze jakieś dwie ryby i wr- wrócimy. Ile odcinek? Co już piętnaście minut? Ja to nagrywam? Jeśli człowiek bym dosłownie, nie wiem, zaczął z max dwie minuty temu. A, super. Przyjemnie się bardzo gra. Jak czas mi tak szybko zleciał, gadając sobie jakieś głupie rzeczy. Serio, bardzo szybko leci mi tutaj czas grając w tą gierkę. Fajnie, fajnie. E, nie, najgorzej, nie. Nie lubię. Tak tutaj tacy ludzie. Ej, mam pomysł, zrobię to samo co Mandzie, bo zrobię tą legendarną scenę, co pamiętam, z pedalską czapką. Jaką zdobędę kiedyś w tej grze. To, to ja zrobię tą scenę. O, super, dzięki. Ciekawe, ile ta ryba jest warta. Jest warto sześć tysięcy, dużo. Bardzo dużo. Pewnie jakby się udało jeszcze jedną złapać. Tutaj są dwie. Nie, nie chcę Karoliny Reaper. Karolina Reaper. No, łap się, dzięki. A w sumie jeszcze mogę tę na, ha na haczyk złapać. Zapomniałem całkowicie. A, to, a ten jest warty mniej. Spoko, nie wiedziałem. Całkowicie nie miałem o tym pojęcia, że... Myślałem, że one będą tyle samo warte, ale bardzo podobnie. To dawaj Karolinę. Nie ma jakiegoś większego znaczenia, czy ma akurat teraz Karolinę, czy coś innego. No i wracamy sobie na brzeg, koło brzeg. Ja nie wiem, ja nigdy chyba nie byłem w Kołobrzegu. Albo byłem tylko raz na wakacjach. Yy, I to tak, że bardziej przejeżdżałem przez to. Zrobiliśmy osiemnaście tysięcy, dużo. Ja bym jeszcze zarobił na tą wędkę w dzisiejszym odcinku akurat. Jak uda mi się tutaj pośpieszyć, myślę, że bez większego problemu to zdobędziemy. Tylko rzeczywiście trzeba znaleźć jakieś tutaj ryby i tak dalej, a to może nam się niestety nie trafić. Ej, strasznie dziwnie tak mi się nagrywa z tą kamerką, bo ja cały czas nie patrzę w obiektyw, tylko patrzę w drugi monitor. Podejrzewam, że jak miałem normalną kamerkę, nie z telefonu, to bym rzeczywiście patrzył w ten, w co? W obiektyw, jakbym miał prawdziwą kamerę. Dobra, dawaj podpłyniemy sobie w lewo i może coś fajnie, fajnego znajdziemy. O, widzę, że zanurzamy się. Była taka gra We Need Go to Deeper. Ja ją mam na Steamie nawet kupioną. Bardzo fajna gra, muszę przyznać. Co pra... O, dawaj tą rybę, bo jej jeszcze nigdy nie miałem. O, ale dobra, nie, nie wiem, czy ją zdobędziemy. Okej. O, ale szaleję. Ale szaleję. Nie, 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 nie. Dobra, uciekaj, rybo, proszę cię. Uciekaj od tamtego e, Lucjan, Lucjana. Dobra, tutaj jest taka ryba. Ona, ona potrafi jeść ryby chyba. Nie, nie jest aż tak agresywna. Nie, nie, byle nie kroworyba. O, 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 zaraz będzie. Chodź, chodź. Yeah. Serio tylko tyle? Tanio strasznie, jak na taką rybę, co się rwie. Bardzo tanio.
Jest, ej, w ogóle powinno, chyba powstał kiedyś taka, taki fangame właśnie dla Gimpera. E, Dog Goes Fish Cutting, czy jakoś tak. Czy Fish Goes Cutting. Było coś takiego. Właśnie to stworzył e, kiedy jakiś Russian Dog. Wiecie, fa, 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 fajny gościu. E, pamiętam, jak z jego poradników kiedyś właśnie tworzyłem e, mojego Gimper Simulatora. W sensie nie mogę tego nazwać oficjalnym Gimper Simulatorem. Właśnie to był fangame dla youtubera, który kiedy, którego kiedyś bardzo dużo oglądałem. Teraz już aż tak dużo nie nagrywa ten youtuber. Wiecie, czasami coś tam nagra, ale też rzadko się jest. Jego regularność tak się zmniejszyła. Dawaj kawkera. Kauker? Tak się na ryba zwie? Nie wiem. Chyba tak. No jeszcze tu mówię, wędkę sobie kupimy. Najgorsze, najgorsze to są te ulepszenia. Albo, albo dawaj chociaż jeszcze jakąś jedną większą rybę sobie złapmy. Yy, dawaj tutaj, potem łapiemy gimpera. A po gimperze łapiemy jakąś ostatnią dużą rybę. Albo jakąś rybę, która jest dosyć dużo warta. Wydaje mi się, że to tutaj będzie lepsze. Ej, ta ryba była dosyć dużo warta. Nie dość, że jest mała, to jeszcze dużo warta, więc yy, dwa w pożytecznym. O, mówię, trzy tysiące dwieście, bardzo dużo. Jak na taką małą rybkę, bardzo dużo. Potem oczywiście pewnie e, to jest bardzo małe. Co tu w ogóle pływa? A, to jest ta ryba. Nie, no, widzę, że tam jest ta żółta rybka. Trzeba ją zaraz zdobyć. O ja, ale zarzuciłem. Widać jak prawdziwy wędkarz. Prawdziwy wędkarz. Ej, Cat Goes Fishing to jest w sumie idealny symulator wędkarza. W sensie są jakieś inne gry typu symulator wędkarza, ale Cat Goes Fishing ma w sobie to coś, czego nie ma, nie mają inne gry. I ja jestem tego pewien. Dlaczego to jest nadgryziona ryba? Nawet nie wiedziałem, że tak może się zdarzyć w tej grze, że będzie nadgryziona. Chyba że to jest czapka. Nie wiem, czy to jest czapka. Nie, to musi być nadgryziona ryba. Po raz pierwszy coś takiego widzę w tej grze. Że nadgryzioną rybę, która sobie tak luźno pływa. No chyba, że serio, to jest czapka. Ale wątpię, żeby to była czapka. Rybo, łapiemy tą rybę. Ej, no się nie da jej złapać, co ty gadasz? No, nie miałem pojęcia, że tak to w ogóle działa. Ciekawe. Dobra, to dawaj jeszcze tą żółtą rybę i kupujemy sobie nową wędkę. Wrócimy się i wydaje mi się, że to będzie na tyle. A ja, jak w poprzednim odcinku mówiłem, idę nagrywać S C P. E, a w sumie Gimpera i coś dużego złapać. No to też jest dosyć dobry pomysł. Jakąś większą rybę złapać, chociaż zaraz mi w ogóle zje-, zjedzą Gimpera, o. To jedna, jedna warstwa Gimpera, czy więcej warstw Gimpera? Ile Gimper ma warstw? To jest dobre pytanie. O, widzę, że bardzo słabo zarzuciłem. Daj, tak zarzucimy. Postaram się złapać tą białą rybę. Ona jest strasznie... O, chociaż... Dobra, ja wolę złapać tą. Nie, rybo, proszę cię.
Nie, nie, okej, trudno, bywa. Już czasem nagle ci tak o rybę zje, pyk i zjedzone. No i dobra, sprzedajemy ile zarobiliśmy? Bardzo dużo, podoba mi się. Kupiłem sobie tą wędkę i tak, co możemy tutaj do niej dać? O, Bait Guard. Uuu, bardzo fajne. Małe ryby nie potrafią zejść tej dużej przynęty. Ile mamy hajsu? dwanaście tysięcy. E, to ten. Nawet tutaj sobie kupimy na pewno Rising, Diving, Coucha sobie kupimy jednego. To też jest spoko. Diving Lure. E, czekaj. Jeszcze, jak to dokładnie działa? Wezmę tylko jeden. I w sumie najbardziej to się opłaca albo w siłę dać, albo w Diving Lure'a. Więc ja pójdę w siłę. No i sobie zostawimy jeszcze na Bite Guarda jednego. No i ten, dawaj jeszcze jakąś ostatnią rybę, bo chcę przetestować tą wędkę. Okej. Dobra. Wow, ale moc. Z każdą wędką widzę, że czujesz coraz mocniejszą moc. Dawaj jeszcze, o. Ale piękny tutaj koniec. Nawet szybko dosyć tutaj podróżuję, jak stróż pędzi wiatr. O, właśnie ja ostatnio też byłem u Mangetsa. On też tam coś porusza właśnie. Stróż pędzi wiatr i to jest jakaś kakawka polna. Czy, dobra, nie polna. Ja Australii... Nie, nie wiem jaka. Dobra, widzowie. To by było na tyle. Tutaj macie dwa ostatnie, e, dwa ostatnie filmy. W ogóle ten, ja, ja to mam świetne paznokcie. Se, serio świetne. To by było na tyle w tym filmie. Macie dwa ostatnie filmy, jak mówiłem. E, pa, pa i do następnego. Bye guys.